Cześć, z tej strony Paweł i dziś przyjrzymy się profesjonalnemu padowi do PlayStation 4, Razer Raiju. Pad bazuje na konstrukcji Razer Wildcat, którą recenzowaliśmy jakiś czas temu na naszym kanale. Oznacza to jednocześnie, że nie przypomina standardowych padów do PlayStation 4 i zdecydowanie bliżej mu do kontrolera do Xboxa One. No i tutaj sami musicie przyznać, że to dość ciekawe rozwiązanie, szczególnie że podobno samo PlayStation współpracowało przy jego tworzeniu. Konstrukcja pada jest naprawdę solidna, nic tutaj nie skrzypi i nie trzeszczy, co niestety, jak sami wiecie, doskwiera padom DualShock 4. Sprzęt jest ciężki, po odłączeniu przewodu moja kuchenna waga pokazała 285 gramów, co nie znaczy, że pad źle leży w dłoniach. Wręcz przeciwnie, grając na Raiju czułem, że mam do czynienia z czymś naprawdę solidnym i przede wszystkim dobrze wyważonym. Matowy plastik wygląda elegancko, podobnie jak niebieskie gumki. No i bardzo dobrze, że Razer zrezygnował tym razem z samodzielnego ich doklejania, jak to miało miejsce w Wildcacie. Nie wiem natomiast, po co w ogóle dołączono dodatkowe naklejki, które może i pasują do kolorystyki Razera, ale do samego pada już nie bardzo. No chyba że oczywiście chcecie je sobie nakleić gdzieś indziej, wtedy spoko. Analogi mają klasyczny dla DualShocków układ w jednej linii, pokryto je niebieskimi, przyjemnymi w dotyku, z taką fakturą gumkami. Natomiast można też je sobie zdjąć, jeśli ktoś woli. Przyciski geometryczne umieszczono bardzo nisko i dzięki temu udało się zniwelować latencję. Faktycznie, jeżeli delikatnie je muśniecie, to zaczynają od razu klikać, więc ten ruch jest zdecydowanie mniejszy, krótszy niż w przypadku zwykłego pada. Mam oczywiście właściwy dla kontrolera PlayStation 4 panel dotykowy, a także przyciski Options i Share. W zestawie znajdziecie ponadto sztywne etui, co myślę, że w padzie za takie pieniądze chyba nie powinno nikogo dziwić. Bardzo podobają mi się triggery. W standardowym trybie ich wciśnięcie jest naprawdę głębokie, co idealnie sprawdza się w samochodówkach. Natomiast po zablokowaniu jest bardzo krótkie, co natomiast idealnie sprawdza się we wszystkich strzelankach, przede wszystkim FPS-ach, zmniejszając opóźnienie po wciśnięciu spustu. Można ponadto włączyć ich jeszcze bardziej czułą funkcję i tutaj trzeba wcisnąć przycisk remappingu, oba triggery, a potem krzyżykiem i kółkiem tę funkcję włączamy i wyłączamy. Skoro o remappingu mowa, przejdźmy od razu do dodatkowych przycisków. M1 i M2 znajdziecie zaraz obok spustów, dodatkowe triggery oznaczono natomiast M3 i M4 i umieszczono je na spodzie urządzenia.
Te drugie, umieszczone na spodzie, można odłączyć. Tutaj będzie jednak niezbędny śrubokręt. Co ciekawe, jednak znalazł się on w zestawie. No i zaczynamy remapping. Raiju oferuje dwa profile, które można dowolnie modyfikować. Aby to zrobić, należy najpierw użyć drugiego przycisku na dolnym panelu. Lampka pokaże nam wtedy, który profil jest aktualnie wybrany. Następnie należy przytrzymać pierwszy przycisk na panelu, poczekać, aż dioda zacznie migać, potem wybrać przycisk dodatkowy, któremu chcemy nadać funkcję, a jako trzeci naciskamy przycisk, który tę funkcję posiada już standardowo. No i to tyle w zasadzie. Sami musicie przyznać, że rozwiązanie jest dość proste, aczkolwiek bez instrukcji bym na nie nie wpadł i mówiąc szczerze, wolałbym, aby na PlayStation 4 pojawiła się dedykowana aplikacja do remapowania przycisków i ustawiania tych profili. No i jeszcze dolny panel to również kontrola dźwięku i po podłączeniu przewodowych słuchawek ona jest dostępna. Można wyciszyć w ten sposób mikrofon lub zwiększyć lub zmniejszyć głośność w słuchawkach. No dobrze, to teraz pora na minusy, a te niestety są. Jak sami widzicie, pad jest przewodowy, co oczywiście doskonale rozumiem. Połączenie na kablu to mniejsze opóźnienia i konieczność, jeżeli w ogóle chcemy mówić o e-sportowym charakterze kontrolera. Z drugiej jednak strony wielka szkoda, że Razer nie udostępnił przewodu jako opcji, umożliwiając jego bezprzewodowe wykorzystanie osobom, które cenią sobie wygodę. No bo nie oszukujmy się, wygodniej jest grać bezprzewodowo niż przewodowo, kiedy ten kabel gdzieś między nogami się dynda, czy można się o niego potknąć. Kabel nie jest krótki, ma bowiem prawie 3 metry, no ale dla mnie, jak grałem na kanapie, był minimalnie za krótki i musiałem posiłkować się przedłużaczem USB, co oczywiście wygodne nie było, no i taki przewód trzeba posiadać. Druga, ale za to zdecydowanie większa wada to kosmiczna wręcz cena urządzenia. Sprzęt wyceniono na 170 euro, czyli już przy samym przeliczniku było dość drogo, bo wychodziło około 750 zł. Natomiast w polskich sklepach znalazłem Raiju za aż 900 zł. 900 zł, podkreślam, powtarzam, bo to są kosmiczne moim zdaniem pieniądze jak za kontroler. No i jak to zobaczyłem, to zwyczajnie po prostu spadłem z krzesła. Szczególnie, że kiedy testowaliśmy Razer Wildcat, ten przeznaczony do Xboxa One, to wtedy wyceniono go na 600 zł, czyli zdecydowanie mniej. Razer Raiju to bez wątpienia najlepszy i najlepiej wykonany pad do PlayStation 4. Jego cena moim zdaniem jest jednak tak zaporowa, że ostudzi nawet graczy, którzy spędzają przy FPS-ach długie godziny i w ogóle myślą o jakimkolwiek e-sporcie. No jeśli jednak jesteście w stanie taką cenę przełknąć, to będziecie z Raiju naprawdę zadowoleni. Gra się na nim bowiem kapitalnie i no nie sądzę, żebym był jakimś lepszym graczem na przykład w Overwatch czy Battlefield 1, to na pewno strzelam szybciej niż moi przeciwnicy, a jak sami wiecie, nawet na konsolach daje to pewną przewagę. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, a my widzimy się w następnym filmie na naszym kanale. Cześć!